W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Co słychać?
Odkąd rzuciłem robotę w kopalni, nie mogę narzekać.
Ludzie zawsze gadają.
A skąd bierzesz środki na utrzymanie?
Pomagam ludziom w rozwiązywaniu ich problemów.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jeśli podpadniesz któremuś z wpływowych ludzi, zgłoś się do mnie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Razem coś wymyślimy.
To nie mój problem.
Gdybym miał kłopoty, ty mógłbyś mi pomóc?
To nie było zbyt mądre.
W jaki sposób?
No, załóżmy, że nadepnąłeś na odcisk Thorusowi.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej nigdy nie włazić mu w drogę, ale wypadki się zdarzają. Thorus potrafi być bardzo uparty.
Może.
Jak raz się na ciebie wkurzy, nie będzie chciał zamienić z tobą słowa, a to już bardzo niedobrze.
To nie mój problem.
Jako żółtodziób musisz go mieć po swojej stronie, więc przychodzisz do mnie i mówisz, w czym rzecz.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Znam tu wiele osób, z których zdaniem liczy się nawet thorus. Oni szepną o tobie dobre słówko i thorus przestanie się na ciebie boczyć. Oczywiście chłopcy nie zrobią tego za darmo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Takie przysługi kosztują. A ja pilnuję, żeby ruda trafiła do właściwych osób.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co?
Możesz mi powiedzieć, które cienie należą do najbardziej wpływowych?
Chcesz mieć po swojej stronie najważniejszych ludzi? Co?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Najpotężniejszym z cieni jest Diego. Do jego zaufanych ludzi należą Rączka, Świstak i Zły.
Zawsze to samo.
Dexter i Fisk handlują na targowisku. Mają szeroką klientelę, w tym nawet strażników, więc są dość wpływowi. No i jest jeszcze Skaty. On rządzi na arenie, organizuje walki i takie tam. Wielu ludzi jest mu winnych pieniądze, więc on również jest sporą szychą.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Następnego dnia Bezimienny spotkał Grabo, który wskazał mu osoby, ze zdaniem których musi się liczyć.
Jednak ziarno prawdy.
Pozostało te osoby znaleźć. Bohater nadal nie jest pewny, czy stary obóz jest dobrym miejscem, aby do niego dołączyć.
Masz dla mnie jeszcze jakąś zbroję?
Cóż, myślę, że znajdę coś, co cię zadowoli.
Daj mi spodnie kopacza.
Dobry wybór.
Dzięki wyprawie do kopalni udało się naszemu bohaterowi zgromadzić pokaźną ilość bryłek rudy, dzięki czemu mógł zainwestować w najlepsze spodnie, które miał na składzie Fisk. Nie zastanawiając się długo, założył je na siebie. Nie należały do najwygodniejszych, ale metalowe podbicie zapewniało sporą ochronę.
Nie zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa.
A może, by przemyśleć wszystko na spokojnie? Pomyślał Bezimienny. Udam się do obozu na bagnie i trochę pooddycham.
Kim jest śniący?
Śniący przemawia do nas poprzez sny i wizje. Przewodzi nam, odkąd nawiązał pierwszy kontakt z Y'Berionem 5 lat temu. Wszyscy wyznawcy bractwa wyrzekli się trzech bogów. Teraz modlimy się o zbawienie tylko do Śniącego. Od tego przeklętego miejsca naturalnie. Śniący wskaże nam drogę do wolności.
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały. Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców. Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt. Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz. Zaprowadził nas na bagna, na ruiny starej świątyni. Tam zbudowaliśmy nasz obóz. Dał nam niezależność. Żaden z nas nie musi pracować pod ziemią. Pokazał nam, jaka moc drzemie w bagiennym zielu. Teraz sprzedajemy je innym obozom, otrzymując w zamian wszystko, czego nam potrzeba. Wreszcie obdarzył niektórych z nas darem magii. Magii starożytnej i potężnej, różnej od tej, którą wykorzystywali dotąd magowie tego królestwa.
Opowiedz mi jeszcze o magii śniącego.
Magia śniącego pozwala ci kontrolować rzeczy siłą twojej woli. Jednak tylko wtajemniczeni guru poznali tajniki tej magii.
Co mi przyjdzie z przyłączenia się do was?
Może okażesz się jednym z wybrańców, którzy otrzymują od śniącego dar magii? A może dostąpisz zaszczytu służby w świątynnej straży? Tylko najlepsi spośród wojowników mogą należeć do strażników. Jeśli śniący będzie ci szczególnie sprzyjał, może dane ci będzie połączyć jedno z drugim. Najlepsi strażnicy otrzymują również dar magii. Jak widzisz, nasze bractwo otwiera przed tobą wielkie możliwości. Pamiętaj o tym, zanim zdecydujesz się przyłączyć do któregoś z innych obozów.
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
Balparwes był dziwnym człowiekiem. Nie pozwolił Bezimiennemu skończyć zdania, a już odpowiadał. Wiedział doskonale, jakie pytania padną. Bezimienny postanowił wyruszyć do obozu na bagnie i zobaczyć, jak on wygląda i jak tamtejsi więźniowie radzą sobie z codziennością w tym więzieniu. Nadzieja. Tego brakuje tutaj wielu osobom. On jej jednak nie chciał stracić. Towarzysz rozprawiał się bardzo szybko ze wszystkimi istotami, które napotkali na swojej drodze. Choć nie należał do tych mądrych. Zamiast iść mostkiem, wskoczył do wody i miał problem z wypłynięciem. Jeśli wszyscy w obozie na bagnie tacy są, to od razu wskoczę do najwyższej kasty. Pomyślał, drwiąc Parweza.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno. Zapytaj o Korkaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Powodzenia.
Trafi do tego obozu, czy będzie błądził 2 dni zanim tam dojdzie? Drwił bezimienny, po czym udał się w kierunku bramy obozu. Przy wejściu spostrzegł dwóch strażników, którzy przywitali go zupełnie innym spojrzeniem niż pachołki Gomeza. Poczuł, że jest naprawdę mile widziany na ich terytorium.
Witaj, nieznajomy. Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego. Co cię tu sprowadza?
Jestem tu nowy. Chciałbym się rozejrzeć trochę po waszym obozie.
Zatem wejdź. Będziesz tu mile widzianym gościem. Tylko staraj się przestrzegać naszych zasad. W obozie są miejsca, do których obcy nie mają wstępu.
Potrzebuję jakiegoś pancerza.
Musiałbyś zasłużyć sobie na zbroję świątynnej straży, taką jak ta, którą noszę. Ale na początek wystarczy ci szata nowicjusza.
Lepszy rydz niż nic.
Oczywiście nie otrzymasz jej za darmo.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Co słychać w obozie?
Wszystko w porządku. Możesz śmiało wejść do środka.
Mam już dość tej paplaniny. Kiedyś takie sprawy...
Kim jesteś?
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi. Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
Co możesz mi powiedzieć o bagiennym zielu?
Cóż, ziele rośnie wyłącznie na bagnach. Zanim da się je palić, trzeba je odpowiednio przetworzyć. Tym właśnie zajmują się nowicjusze. Ziele ma działanie relaksujące i uspokajające. Dzięki niemu można osiągnąć stan umysłu pozwalający na nawiązanie kontaktu ze śniącym. Część zebranego ziela wymieniamy ze starym obozem. Tam też pozyskujemy nowych członków bractwa. Wielu z nich dołącza do nas tylko ze względu na ziele, ale przynajmniej pomagają nam w pracy.
Co możesz mi powiedzieć o śniącym?
Śniący to boska istota, która zsyła nam wizje objawiające jego wolę. W każdym razie zsyła je guru. Modlimy się do niego, bo obiecał zwrócić nam wolność.
I wierzycie mu?
Hej, jestem w tej kolonii od 2 lat. Wiesz, jak długie mogą się wydawać 2 lata w więzieniu? Nie wyobrażasz sobie, w co byłbym w stanie uwierzyć, byle tylko wydostać się z tego przeklętego miejsca.
Opowiedz mi o tutejszych kastach.
Najwyższą kastę stanowią guru. To niezwykle potężni duchowi przywódcy naszego obozu. Strażnicy świątyni wykorzystują siłę swego ducha w walce. Ich ciało i duch funkcjonują w idealnej harmonii. Lepiej nie wchodź im w drogę. Ja natomiast jestem nowicjuszem. Naszym zadaniem jest wykonywanie wszystkich pomniejszych zadań, no i oczywiście żarliwa modlitwa do śniącego. Niektórzy nowicjusze dostąpili zaszczytu pobierania nauk u guru, ale aby to osiągnąć, trzeba służyć w obozie przynajmniej kilka lat.
Chciałbym zostać członkiem bractwa.
O tym, czy możesz zostać jednym z nich, zadecyduje Cor Kalom, ale on polega zwykle na opinii pozostałych guru. Baal Namib na przykład jest jednym z nich. Najpierw musisz udowodnić, że jesteś godny, by należeć do bractwa. Dopiero wtedy guru wyślą cię do Cor Kaloma.
Jak mam tego dokonać, jeśli żaden z guru nie chce się do mnie odezwać?
Chociaż trudno w to uwierzyć, guru będą obserwowali każdy twój krok. Jeśli uznają, że zasługujesz na zostanie jednym z nas, sami się do ciebie odezwą. Z pewnością znajdziesz w obozie wiele okazji, by udowodnić swoją przydatność.
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że potrafię udzielić ci wszystkich potrzebnych informacji. Niech śniący macie w swojej opiece.
Trzy kasty. Podobnie jak w starym obozie. Magia. Słyszałem coś o tym. Może uda mi się od nich czegoś nauczyć, pomyślał bezimienny, po czym ruszył dalej.
My lepiej. Nie chciałbym być.
Idąc dalej kładką, spotkał dwóch rozmawiających nowicjuszy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Najlepsze źródło informacji w każdym obozie.
Od co?
Cześć, jestem tu nowy.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
Co możesz mi powiedzieć o tym miejscu?
Cóż, najważniejszymi osobami w obozie są guru. Oni głoszą słowo śniącego i przekazują nowicjuszom informacje o wizjach naszego mistrza. On sam jest naturalnie zbyt zapracowany, by rozmawiać ze wszystkimi osobiście. Ale czasami przemawia do zgromadzonych na świątynnym dziedzińcu, objawiając święte prawdy ustanowione przez śniącego.
Opowiedz mi jeszcze o świętych słowach śniącego.
On będzie tym, który wyprowadzi nas na wolność. Y'Berion powiedział, że poznamy właściwą drogę, jak tylko uda się nam nawiązać kontakt ze śniącym. Nasz mistrz przygotowuje rytuał wielkiego przyzwania, podczas którego wspólnie z najlepszymi nowicjuszami nawiąże kontakt ze śniącym. Pomaga mu w tym Cor Kalom, alchemik, który przygotowuje magiczne wywary, wprowadzające nas w stan transu. Tylko w transie lub we śnie można usłyszeć słowa naszego wyzwoliciela.
Od tego nowicjusza można było poczuć wiarę tak mocną, że aż policzki mu się czerwieniły, kiedy mówił o czczonym przez nich Bogu. Wizję? Może uda mi się coś więcej dowiedzieć, pomyślał. Niecałe 20 metrów dalej natknął się na nowicjuszy, którzy w pocie czoła pracowali przy bagiennym zielu. Nie wiedział, co dokładnie robią, ale jeden z nich już nie miał więcej siły. Każdy dodatkowy ruch przyprawiał go o większy ból.
Cześć, jak leci?
Ledwie się trzymam na nogach. Pracuję od 2 dni, bez chwili przerwy. Harlock powinien mnie zmienić już dawno temu. Ten człowiek nigdy się nie zmieni. Pewnie śpi teraz jak zabity w swojej chacie.
Dlaczego nie pójdziesz do niego i nie dasz mu porządnego kopa w tyłek?
Nie mogę stąd odejść, póki Bal Orun wszystkiego pilnuje. Tak czy inaczej, robota musi zostać wykonana. Ale ty mógłbyś tam pójść zamiast mnie. Jego chata jest zaraz pod laboratorium Cor Kaloma, koło Fortuno. Powiedz mu, żeby ruszył tu swój leniwy tyłek.
Po długich poszukiwaniach udało się znaleźć leniwego zmiennika, który tak nieludzko zachował się względem Gorima.
Przysyła mnie Gorim.
Co?
Mam ci przypomnieć, że powinieneś go wreszcie zluzować?
To bardzo miło z twojej strony. Przypomnij mi znowu, jak już się wyśpię, dobra?
Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa.
Tylko spróbuj mi podskoczyć, frajerze.
Nie da się po dobroci, załatwimy to inaczej, pomyślał bohater.
Rozruba! Świetnie!
Zwycięzca bez dwóch zdań!
Harlock dostał nauczkę. Zapewne przyjdzie mu do głowy, co powinien zrobić, ale Bezimienny postanowił dopilnować, aby na pewno udał się na swoje miejsce pracy.
Znów szukasz kłopotów?
No i co, masz już ochotę zmienić swojego kolegę?
Wiesz co? Jesteś jak wrzód na tyłku. Czemu wtykasz nos w nie swoje sprawy?
Chciałem tylko zobaczyć cię przy pracy.
Dobra, dobra, już idę. Frajer. Zejdź mi z drogi, człowieku.
No i? Wreszcie ktoś cię zluzował?
Tak, nareszcie mogę się porządnie wyspać. Dzięki, stary.
Podczas przechodzenia obok nowicjuszy okazało się, że słowa Lestera są prawdziwe. Guru naprawdę obserwują wszystkich.
Rozmawiałem z Gorimem. Oddałeś jednemu z naszych braci nie lada przysługę. Twoja sprawa była słuszna. Dlatego postanowiłem wyznaczyć cię do pewnego szczególnego zadania. Cor Kalom pilnie potrzebuje do swoich eksperymentów świeżej dostawy bagiennego ziela. Nasi zbieracze pracują dniem i nocą. Idź do nich i przynieś wszystko, co uzbierali do laboratorium alchemicznego Kaloma.
Bezimienny postanowił nic na to nie odpowiadać i w ten sposób okazać szacunek. Bohater udał się niezwłocznie w kierunku bagien, aby odebrać dostawę.
Przysyła mnie Baal Orun. Mam dostarczyć do obozu zebrane przez was ziele.
Świetnie. Nie będę musiał sam tego dźwigać. Nie zapomnij zajrzeć do Wirana po drugiej stronie bagna, jeśli jeszcze cię tam nie było. W przeciwnym razie dostawa będzie zbyt mała i ktoś mógłby pomyśleć, że sprzedałeś część towaru komuś innemu. <laughs>
Nie przeszkadzaj sobie w pracy.
A myślisz, że co ja robię? Grzebię sobie w jajach?
Ostatnią rzeczą do zrobienia było znalezienie drugiej grupy zbieraczy, którzy mieli oddać ostatni transport.
Przybywam z polecenia Bala Oruna. Mam wziąć wszystko, co udało się wam zebrać do Cor Kaloma.
I co, myślisz, że to takie łatwe? Każdy mógłby się tutaj zjawić, mówiąc, przysyła mnie Baal Orun. I co wtedy? Mam wydać całe ziele byle włóczędze?
Jeśli mi nie wierzysz, sam go o to zapytaj.
Mam lepszy pomysł. Jeśli chcesz nas przekonać, że jesteś tym, za kogo się podajesz, wyświadczysz nam drobną przysługę.
Co mam zrobić?
To tylko drobiazg. Praca na bagnach nie należy do najbezpieczniejszych. No i roi się tu od tych przeklętych krwiopijców. Gdyby ich tutaj nie było, nasza praca stałaby się o wiele bardziej znośna. Kapujesz?
Czy Bezimienny będzie w stanie wykonać to zadanie? O tym przekonamy się w kolejnym odcinku.